No Dlaczego czekaj Daj tam, daj tam, nie spokój. Krótka mroczna. To, co po następuje, w jest mi to. W samą porę. Ludzie! Oto jest ten, który będzie nas chronił! Nie lękajcie się! Wnet zaczniemy wołać zbłąkane dusze. Waszą rzeczą jest bronić nas przed tymi, którym nigdy nie można. Musicie utrzymać złe stworzenia z dala, dopóki guślarz nie skończy dziadu. Zaczynam. Nie pozwólcie naruszyć kręgu i nie dajcie nas pokrzywdzić. Czym jest życie, sami wiecie. Krótką ręką na świecie. To, co po nim następuje, każdy z nas sam jest zbyt. Zaraz zjawią się przodkowie, co ich dręczy każdy powie. Czy gotowiście na skady? Murza, się, i czekamy. Zaczynajmy wtedy, dziady. Cofa w wiecznym błoniu, nie opuści. Czy się mylę? Dobrze słyszę? Duch przerywa nocy ciszę! Niechaj kąciel płonie w żarze, niechaj duch się nam ukaże! Niechaj duch zabierze głos, wnet poznamy ducha. w go przegnać. Nie. Przyszedłem po ciebie, Ojcu Młodzy. Odejdź, siło nieczysta! Zaklinam cię światłem wiecznego ognia! Natychmiast przerwijcie tę ohydę! Kiedy mus nam pomóc z łąkaniu duchów? Nie będę tolerował elektromaluski! Pomóżcie! Odejdźcie stąd i zakłócacie święto. Ci ludzie praktykują czarną magię i niepokoją zmarłych. Nie możemy na to pozwolić. Nie masz pojęcia o zwyczaju. Brać go, a ludzi rozpędzę! Ludzie! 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 Nikt tych nie różnica się zmienia! Nie, nie, nie coś Źle się stało. Źle. Biada nam. Krew sprawiła usiędzoną ziemię. Ale nie wolno przerwać tego, co zaczęte. W czym szkodzi przelanie krwi? Krąg został zbłukany. Zejdą się te, które łapną mózgów Jak bogowie pozwolą, nie będzie ich wiele. I guślarzowi uda się skończyć. Jeśli chcesz kontynuować, to jestem gotowy. Ludzie, trzeba dokończyć dziady. Czy się! Wyzywamy, zaklinamy, duszę każdą przebadamy. Przedno wszędzie. Wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Co się wszędzie? Coś się piska. Ktoś się zbliża do ogniska. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie! Co to będzie? Co to będzie? Uciory! Święta ziemia została zbrukana krwią. Jednak nie dokończymy rytuału! Ludzie! Ratujcie się! Uciekajcie, komu życie miłe! Wszystko stracone. Chłopcy czarownic musieli dowiedzieć się o dziadach od chłopów. Ten upiór, którego przepędzili, to był duch Twojego ojca, prawda? Groził, że wróci i pewnie dotrzyma słowa. Góślarz nie boi się starego Jamroza. Upiór nazwał Cię ojcobójcą. Miał rację? Miał. Żeby Ci pomóc, muszę wiedzieć wszystko, dlaczego zabiłeś ojca. Guślasz nie chce o tym mówić. Sam sobie nie poradzisz. Przecież widzę, że się boisz. Upiór bo będzie miał nad tobą władzę. Przegnam go, ale muszę wiedzieć, gdzie został pochowany. Prawdopodobnie ciało nie rozpadło się w proch i jest jego łącznikiem ze światem żywych. Jan leży w bagnie. Poszukam ciała i zobaczę, co da się zrobić.